Szanowni Państwo, mam zaszczyt i przyjemność zaprosić Państwa na nadzwyczajną inaugurację roku akademickiego 2023-2024. Nadzwyczajną, bo wspólną dla wszystkich uczelni publicznych Katowic. Razem przywitamy nadchodzący rok akademicki, a wcześniej orszaki rektorskie przejdą ulicami Katowic, pokazując naszą współpracę, manifestując radość z tego, że znów nasze uczelnie ruszają z edukacją akademicką. To wydarzenie niezwykłe, dlatego że dokumentuje znakomitą współpracę zarówno siedmiu uczelni publicznych Katowic, ale także miasta Katowice, samorządu województwa oraz metropolii górnośląsko-zagłębiowskiej, z którymi wspólnie to niezwykłe wydarzenie organizujemy. Bezpośrednim impulsem do tej współpracy jest tytuł Europejskiego Miasta Nauki dla Katowic na rok 2024. Nasze uczelnie odegrały niezwykle istotną rolę w aplikacji o ten tytuł. Przygotowaliśmy wspaniały koncert. Będą Państwo mogli usłyszeć koncert organowy w wykonaniu rektora Akademii Muzycznej, pana profesora Władysława Szymańskiego, a także koncert orkiestry NOSPR. Zapraszam Państwa serdecznie do udziału w tym wydarzeniu, które odbędzie się 29 września o godzinie 16. Ci z Państwa, którzy nie będą mogli uczestniczyć w tym powitaniu roku akademickiego bezpośrednio, będą mogli obejrzeć zarejestrowany materiał później. Vivat Academia, vivat professores.